Ludzki mózg jest bardzo, bardzo prosty, prosty i bardzo skomplikowany e, zarazem. W XXI wieku specjaliści nie wiedzą to, jeszcze to, ten, wszystkiego ten, o ludzkim mózgu, mózgu to i to jego życiu, ale już wiele, na wiedzą, wiele na wiedzą, na przykład o biologii, np. neurobiologii, neurofizjologii, neuronauce itd. Tak tak wiedzą, że mózg nie śpi w nocy. Mózg, mózg pracuje nocą sam na siebie. W ciągu dnia mózg pracuje dla nas. W ciągu nocy pracuje, pracuje dla siebie. I to, w, I w jakim, jakim stanie mózg jest nocy, na ogół w nocy i określa, wywiera, jakie, problemy jakie problemy będą się dalej rozwijać, nie rozwijać. lub nie rozwiną się. Nie Załóżmy, że dzisiaj na świecie występuje problem zwany chorobą Alzheimera. Jest to taka degeneracja, degeneracja mózgu. Szybkie starzenie się, ponieważ wszystkie funkcje mózgu lub inne choroby, takie jak choroba Parkinsona, udar, zaburzenia widzenia, zaburzenia psychiczne, wiele chorób psychicznych. Stan mózgu w nocy określa się, jak dobrze osoba czuje się w ciągu dnia. A przepływ krwi jest krytycznie ważny dla stanu mózgu w nocy. Rozmawiamy o tym, kiedy komunikuje się z neurologami. Neurologzy piszą o tym, na przykład wyjaśniają niewysoką skuteczność pełnego powrotu do zdrowia w przypadku problemów mózgu. Dotyczą one przede wszystkim upośledzenia przepływu krwi, braku przepływu krwi do mózgu z tego powodu. Załóżmy, że przepływ krwi do mózgu powinien wynosić 100%, a w nocy osoba... Ma 81, 85 lub 90. Deficyt wynosi od 10 do 15%. Osoba może wcale nie zauważyć tego. Może tak żyć. Nie ma znaczenia. Może czuć się gorzej, ale ogólnie rzecz biorąc jest w normie. Ten brak przepływu krwi w takiej ilości prowadzi do pojawienia się takich chorób i innych chorób. Czy ktoś może samodzielnie poprawić przepływ krwi w mózgu każdej nocy? Odpowiadam. Odpowiadam. Tak. Ponieważ wiem o skuteczności ortopedycznej poduszki korekcyjnej, która jest zawarta w systemie terapii medyką MOXA. Ortopedyczna poduszka korekcyjna dla kręgosłupa szyjnego przeznaczona jest przede wszystkim do prawidłowego funkcjonowania tętnic kręgowych. I te tętnice kręgowe, już Wam powiem, że zaczynają cierpieć z tego powodu, że dziecko siedzi za biurkiem. Zdrowe dziecko chodzi do szkoły, siedzi przy biurku, robi lekcje i z powodu przeciążenia mięśni te arterie cierpią. A dziecko już doświadcza deficytu krążenia w mózgu. Jak poprawić krążenie krwi w mózgu za pomocą takiej poduszki. Takiej poduszki Medical Moxa. Pierwszą zasadą oddziaływania poduszki jest jej profil. Profil jest bardzo dobrze dobrany. Poza tym, że poduszka ma dobry profil, musisz także umieć jej użyć. Aby użyć poduszki, musisz zrozumieć lub zapamiętać lub dowiedzieć się, jeśli o tym nie wiesz, o minimalnej gotowości mięśni. Minimalne napięcie mięśniowe jest obecne we wszystkich mięśniach ciała. Gdy jesteśmy świadomi i to napięcie mięśniowe może zniknąć lub podczas snu lub podczas znieczulenia. Lekarze ortopedii nazywają techniką, która wykonuje poduszka. Lekarze ortopedii technikę, którą wykorzystuje poduszka, nazywają postizometrycznym rozluźnieniem mięśni. Rozluźnieniem mięśni po długim okresie niewielkiego wyciągu, niewielki wyciąg szyi. Taki wyciąg można zrobić, jeśli leżysz na plecach, kładziesz poduszkę pod obszarem szyjnym i jednocześnie układasz się na poduszce, tak aby była mała przestrzeń. Od 1 do 2 centymetrów i spróbuj, i spróbuj odpocząć czasu, przez godzinę. Powiecie, że jest to trudne, ale powiem, że stawką będzie dobre krążenie krwi w mózgu, zapobieganie chorobie Alzheimera i chorobie Parkinsona. Dobre widzenie, psychika, równowaga hormonalna itd. Warto więc nauczyć się zasypiać na tej poduszce, trzymając szyję pod trakcją, wykonując postizometryczne rozluźnienie mięśni. Mięśnie relaksują się tylko we śnie, ponieważ ważne jest, aby nauczyć się zasypiać na poduszce, używając ją przed zaśnięciem w pozycji leżącej. Gdy przychodzi moment zasypiania, mięśnie całkowicie się rozluźniają, a luka jest potrzebna, aby ciężar głowy rozciągnął mięśnie szyi. Taką właściwą trakcję, właściwe rozciąganie, ani jeden masażysta na świecie nie potrafi zrobić dla Ciebie. Może to zrobić tylko Twoje ciało ze sobą same, ponieważ jest to bezpieczne i całkowicie pod jego kontrolą. Tak więc poduszka Medical Moxa ma na celu przede wszystkim poprawę krążenia krwi w mózgu podczas snu. W czasie trakcji, co prowadzi do ozdrowienia i profilaktyki. Używanie takiej poduszki typu korektora poduszki nie ortopedycznego nie ma żadnych ograniczeń. Jest całkowicie bezpieczną. Dodatkowo poduszka korygująca ma też właściwości związane z jakością samej ceramiki moksa. Ta właściwość jest rozrzedzaniem krwi. Krew, która, która płynie, krew, która, która jest w mózg, mięśniach, krew płynąca do mózgu otrzymuje jony i słabe pole magnetyczne, a przy tym staje się lepszej jakości, staje się lepsza płynność krwi, odpowiednio mózg lepiej spełnia swoje funkcje, a same jony ujemne i pole magnetyczne dostają się do organizmu i są potrzebne komórkom nerwowym mózgu a jest ich około 100 miliardów. Jest to 11 zer. 100 miliardów komórek nerwowych w mózgu czeka wieczorem lub w nocy na przybycie jonów ujemnych i pola magnetycznego do odzyskania impulsów nerwowych. Te właściwości są również zawarte w poduszce, dzięki obecności w niej ceramiki moksa. I tak, w tym filmie mówiliśmy o dobrym krążeniu krwi w mózgu, że przepływ krwi w mózgu jest kluczowym momentem dla zapobiegania chorobom, a także dla samoleczenia się powodu choroby, kiedy mózg otrzymuje normalną ilość krwi co noc. Po, po tym jak miał nie niedobór tej krwi, zaczyna, sam, zaczyna lepiej pracować. Plus jony ujemne, plus słabe pole magnetyczne to w sumie jest terapią zapobiegawczą. To jest zdrowe. Dla zdrowych ludzi jest po prostu dobra wydajność, dobra jakość snu. Rano radość, kiedy ludzie są wyspani i mogą cieszyć się życiem tylko dzięki terapii Medical Moxa.